Ciekawe miejsca. Leżajsk. Leżajsk, miasto w Polsce, w północnej części województwa podkarpackiego, siedziba powiatu leżajskiego. Leży w Dolinie Sanu, na skraju dawnej Puszczy Sandomierskiej, w dawnej ziemi przemyskiej. W przeszłości Leżajsk był miejscem o wielokulturowym charakterze. Przez kilka stuleci, do końca II wojny światowej, miasto i okolice zamieszkiwali Polacy, Żydzi, Rusini i Niemcy. Zdjęcia pokazują Leżajsk z lotu ptaka w dzień i w nocy. Klasztor Ojców Bernardynów w Leżajsku. Bazylika Zwiastowania Najświętszej Marii Panny i klasztor Bernardynów w Leżajsku są jednym z najcenniejszych zabytków architektury kościelnej z pogranicza renesansu i baroku. Zespół klasztorny Bernardynów w Leżajsku, zespół zabytków położony przy Placu Mariackim nr 8 w Leżajsku, którego początki sięgają pierwszej połowy XVII wieku. Wybudowany dla sprowadzonych staraniem biskupa przemyskiego Macieja Pstrokońskiego w 1608 roku Bernardynów. W jego skład wchodzą kościół pod wezwaniem Zwiastowania Najświętszej Marii Panny, wedle tradycji zlokalizowany w miejscu ukazania się Matki Boskiej z Józefem, klasztor, cmentarz kościelny, dziedziniec odpustowy, mury obronne z basztami i bramami, folwark klasztorny, otoczenie zespołu. W kościele znajdują się niezwykle cenne organy. Organy w Bazylice Zwiastowania Najświętszej Maryi Panny w Leżajsku. Pochodzenie organów datuje się na drugą połowę XVII wieku, a sfinansowanie ich powstania zawdzięcza się rodzinie Potockich. Pierwszym ich twórcą był Stanisław Studziński z Przeworska, który rozpoczął pracę nad instrumentem w 1680 roku i przerwał ją w 1682 roku. Dalsze prace i udoskonalenia wykonał Jan Głowiński z Krakowa w latach 1686 do 1693. W latach 1903 do 1905 organy zostały przebudowane w stylu romantycznym przez Aleksandra Żebrowskiego. Kolejnym etapem powstawania tego dzieła instrumentalnego były i prace Roberta Polcyna z Poznania w zakresie poprawy brzmienia barokowego organów w latach 1965 do 1968. Renowacja instrumentu została wykonana w latach 2000 do 2003 przez francuską firmę Manufacture Provençale d'Orgues oraz Adama Wolańskiego. Kościół parafialny pod wezwaniem Świętej Trójcy i Wszystkich Świętych. Kościół parafialny pod wezwaniem Świętej Trójcy i Wszystkich Świętych, wraz z otaczającym go murem ze strzelnicami, które również warto zobaczyć, został wybudowany około 1616 roku z fundacji proboszcza, księdza Feliksa ze Skarżewa Skarżewskiego. Konsekracja tej późnorenesansowej świątyni nastąpiła w 1619 roku.
Kościół parafialny pod wezwaniem Świętej Trójcy i Wszystkich Świętych, ołtarz. W ołtarzu po prawej stronie nawy głównej znajduje się obraz Matki Bożej z XVI wieku. Muzeum Ziemi Leżajskiej. Muzeum regionalne obejmujące kilka obiektów na terenie miasta Leżajska, z siedzibą w XVIII-wiecznym dworze starościńskim. Cmentarz żydowski i grób cadyka Elimelecha Leżajsk. Grób cadyka Elimelecha na leżajskim Kirkucie jest miejscem szczególnie ważnym dla społeczności żydowskiej na całym świecie. Ohel odwiedzany jest w rocznicę śmierci cadyka, a także w inne ważne święta. Cadyk zasłynął jako uzdrowiciel, żarliwy głosiciel hasydyzmu i autor dzieła Noam Elimelech. Na uwagę zasługuje także sam cmentarz, gruntownie odrestaurowany po zniszczeniach dokonanych przez hitlerowców. Dworek Podstarości w Leżajsku. Jest to jeden z najstarszych budynków w mieście, wzniesiony z modrzewiowych bali w XVII wieku. Jest on staropolskim zwyczajem zorientowany na godzinę 11, dzięki czemu wszystkie pomieszczenia domu są oświetlone przez słońce w określonych porach roku. Stanowi obecnie własność prywatną. Cerkiew Zaśnięcia Najświętszej Maryi Panny. Zespół cerkiewny parafii grecko-katolickiej pod wezwaniem Zaśnięcia Najświętszej Maryi Panny, przy ulicy Jarosławskiej pochodzi z 1832 roku. W chwili obecnej rzymskokatolicki kościół filialny pod wezwaniem Pana Jezusa Miłosiernego dla dzieci i młodzieży. Cerkiew częściowo otacza mur XIX-wieczny oporowy, a przy południowo-zachodnim narożniku ogrodzenia znajduje się kaplica świętego Josafata Kuncewicza. Za ogrodzeniem na południe od cerkwi stoi dawna plebania Przychodztwo, z 1876 roku. Przez długi czas plebania spełniała funkcję przedszkola, obecnie mieści się tam leżajski Caritas oraz warsztaty terapii zajęciowej. Ratusz w Leżajsku. Piętrowa, eklektyczna, murowana budowla wybudowana w 1869 roku przez Karola Kubika. Obok ratusza od zachodniej strony znajduje się prostokątna wieża z zegarem wybudowana w 1905 roku. Ratusz mieści się wzdłuż północno-zachodniej pierzei rynku. Obecna budowla miała dwie poprzedniczki, pierwsza spłonęła w 1834 roku, następna, wzniesiona na zaprawie glinianej po 30 latach użytkowania, groziła zawaleniem i została zastąpiona obecną formą. Ratusz od wschodniej strony ściśle przylega do wieży dzwonniczej.
Ciekawostki. Herb Leżajska. Głównym elementem herbu jest krzyż lotaryński o podwójnych ramionach barwy białej umieszczony na tarczy herbowej barwy czerwonej. Tarcza jest obrysowana kreską barwy żółtej, umieszczona jest na niebieskim, owalnym tle. Nad herbem widnieją kaduceusz, laska boga Merkurego, Hermesa, ozdobiona dwoma splecionymi wężami i skrzydłami oraz waga i księga barwy złotej. Hejnał Leżajska, kompozycja leżajskiego muzyka Michała Grzywny, wykonywana na trzy trąbki, przy okazji świąt, rocznicowych obchodów i tym podobne, i wersji zegarowej, codziennej, trąbka solo, którą po raz pierwszy usłyszeć można było 8 lipca 2017 roku. Rozbrzmiewa z wieży obronnej obok ratusza, trzy razy dziennie, o 6, 12 i 22.